Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, kontemplujemy i medytujemy Słowo Boże w kolejne niedzielę czasu zwykłego, okresu zwykłego. Dzisiaj przychodzi nam odczytywać fragment początku Ewangelii według świętego Łukasza. Wracamy do czwartego rozdziału, gdzie Łukasz opisuje przybycie Jezusa do swego rodzinnego miasta, do wioski właściwie, sto domów, blisko mieszkający siebie ludzie, do Nazaretu. Jezus tam w Nazarecie, w synagodze, w Dzień Święty odczytuje Słowo Boże, które chce przekazać ludziom, mówiąc, że On jest wypełnieniem tych słów. Mówi, że Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Powiedział to w swoim rodzinnym Nazarecie, w synagodze. Przyszedł do ludzi, którzy go dobrze znali. Będziemy jeszcze czytali o tym, jaka była reakcja mieszkańców Nazaretu na te słowa Pana Jezusa, ale dziś my sami starajmy się usłyszeć, że Jezus w mocy Ducha Świętego idzie, ażeby dawać ludziom wolność. To jest właśnie zaproszenie do nas skierowane, żebyśmy takiego właśnie Pana Jezusa przyjmowali, a żebyśmy idąc na niedzielną mszę świętą chcieli przez Niego być uwolnieni od tego wszystkiego, co jest w nas ślepotą, co jest y, jakąś niewolą, co jest jakimś uciskiem. Pan Jezus właśnie do nas przychodzi. I On przychodzi w mocy Ducha Świętego. On jest namaszczonym Duchem Świętym. On jest tym, który wie, co czyni. Bracia i siostry, wierzmy w to, że Jezus naprawdę wie, po co do nas przyszedł. On nie przyszedł po to, ażeby tylko zabezpieczać nas przed, przed jakimiś zewnętrznymi niebezpieczeństwami. On przyszedł po to, żeby uwolnić nas wewnętrznie, żeby uwolnić nas od grzechów, od naszej ślepoty wewnętrznej, od tego wszystkiego, co jest naszym wewnętrznym uciskiem, co jest grzechem. Poddajmy się temu działaniu, ale też poddajmy się działaniu Ducha Świętego. Jezus namaszczony Duchem Świętym daje nam też Ducha Świętego do tego, żebyśmy właśnie Jezusa przyjmowali. Bez Ducha Świętego nie możemy powiedzieć, że Jezus jest Panem. Przyjmijmy Ducha Świętego, powiedzmy: Jezu, jesteś moim Panem, chcę Tobie oddać całe moje życie. Wszystko, co jest we mnie. Niech to będzie pragnienie każdego z nas w całym tym kolejnym okresie liturgicznym, który nadchodzi. Amen.